Dlaczego Polska ma najgorsze granice do rozwoju cywilizacji? Jest to być może przewrotne pytanie, ale żeby to uzasadnić, zdecydowałem się na taką trochę dzisiaj inną konwencję, ponieważ porozmawiamy sobie z wykorzystaniem mapy Europy, współczesnej mapy politycznej Europy i omówimy sobie, dlaczego tak bardzo Polsce było w czasie wieków pod górkę. Nawet y, po prostu, kiedy to nie było w żaden sposób przez, y, ani przez kraj, wiadomo, ani przez rządzących zawinione. Dlaczego Polska miała tak trudne warunki do rozwoju? Spójrzmy sobie na mapę. To, to, tutaj są współczesne granice Polski y, i jakby zacznijmy od granic naturalnych. Jak wiemy, praktycznie Polska jest pozbawiona gra- granic naturalnych, z wyjątkiem rzek. Jedyne góry, no to mamy tutaj fragment Karpat, czyli Tatry. Natomiast tu wszędzie od zachodu i od wschodu mamy w większości równiny, niziny, ewentualnie tutaj na wschodzie są bagna przy granicy z Białorusią. Natomiast wszystko to są przeszkody naturalne bardzo niskiej, można powiedzieć, wartości, takie, które nie potrafią skutecznie zatrzymać wroga i które nie służą obronie kraju, a było się przed czym bronić. Zwróćmy uwagę, tak, tutaj przykładowo um, mieliśmy wojny, zobaczmy z kim, bo mieliśmy tutaj i napływ z północy, Szwecja, tam siedemnasty wiek, i walczyliśmy z Imperium Osmańskim, czyli Turcją, która tutaj od południa do nas przybywała, od wschodu Imperium Rosyjskie, później Rosja, Związek Radziecki i od zachodu Prusy, później Niemcy, czyli Trzecia Rzesza, obecnie Niemcy. No i proszę Państwa, można zobaczyć, że to jest taki klin, klin ze wszystkich stron, ze wszystkich stron mieliśmy wrogów, ze wszystkich stron byliśmy otoczeni wrogami. Natomiast jeżeli chodzi o ekspansję cywilizacji, dlaczego tutaj było trudno? Po pierwsze, Polska znajdowała się no, w tym, w tej strefie tego klimatu raczej, raczej chłodnego. Natomiast to jeszcze nie, nie determinowałoby tych trudności z rozwojem. Jak wiemy, nie dotarły do nas też jakby rzymskie oddziały Imperium Rzymskiego, które zatrzymały się na Budapeszcie, no i dalej już po prostu nie, nie podążały, przynajmniej w tej części Europy, na północ. Natomiast zobaczmy, jeśli chodzi o dostęp do morza. Obecnie, no jak widzimy, no jest tutaj dostęp do Morza Bałtyckiego, natomiast przyjrzyjmy się tej sytuacji bardziej dokładnie. Co możemy tutaj dalej zrobić? No, na północ, tutaj oczywiście wszystko jest Są to zamknięte akweny, natomiast żeby się dostać do otwartego akwenu, oceanu najbliższego atlantyckiego, musimy przepłynąć cieśniny duńskie, które są wąskie, są, no, mają ograniczoną przepustowość, a przede wszystkim są kontrolowane przez inne państwo. Czyli zobaczmy, dlaczego się rozwinęły potęgi morskie Hiszpanii, Portugalii, Anglii, Holandii, Belgii, tak? Proszę zobaczyć, otwarty dostęp, otwarty dostęp do morza, zwłaszcza tutaj od strony Hiszpanii i Portugalii. Yy, powiedzmy, państwo nie musiało pokonywać żadnej tej pierwszej bariery, żeby się wydostać, żeby gdzieś tą cywilizację swoją eksportować czy, czy rozwijać podróże międzynarodowe wówczas, kiedy jedynym dostępnym środkiem były okręty. Natomiast zobaczmy, jeżeli chodzi o kwestie lądowe, no podobnie. Rosja, jak wiemy, Imperium Rosyjskie dokonywało ekspansji na wschód, na olbrzymie tereny azjatyckie, natomiast Polska znowu była ograniczona, tak jak powiedziałem, morzem, wrogimi sąsiadami, a w czasach, kiedy docierała Polska, kiedy była tak zwana ta Polska od morza do morza, do Morza Czarnego, no to tutaj też mieliśmy cieśninę Bosfor i Dardanel, które były również kontrolowane przez wrogą Polsce Turcję, czyli imperium, wówczas Imperium, Imperium Osmańskie. No już sam ten przegląd, proszę Państwa, nawet, nawet dzisiaj, wiemy, że jest przekop w tej chwili Mierzei, Mierzei Wiślanej, tak? Natomiast wciąż są, istnieją tutaj tereny jakby kontrolowane przez obce państwa. I nawet jeżeli chodzi o sam Bałtyk, on jest akwenem, jak wiemy, no, płytkim i o ograniczonych możliwościach działania. Także jak widzimy, Polska została, można powiedzieć, wbita w taki klin, z którego bardzo trudno było się jakby wydostać i przykładem na to były nasze dzieje. Ja tylko na koniec jeszcze wspomnę o tym, że kolejnym przekleństwem właśnie Polski, granic Polski, położenia geopolitycznego jest właśnie otoczenie przez wrogów. Ja wiem, że to może brzmi jak syndrom oblężonej twierdzy, ale tak jak mówiłem, mieliśmy od północy Szwecję, od południa Imperium Osmańskie, od zachodu mieliśmy Prusy, później Niemcy i tutaj Sowietów, Imperium wcześniej Rosyjskie. Już sama kwestia zaborów. No, proszę Państwa, i tutaj to już był pierwszy tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok, pierwszy rozbiór Polski. No i proszę Państwa, no, Prusy, tak? Po drugie Rosja i po trzecie Cesarstwo Austro-Węgierskie. I to już był ten pierwszy przykład. Później drugi rozbiór, trzeci rozbiór Polski, po którym Polska już całkowicie zniknęła z mapy na sto dwadzieścia trzy lata. I następnie mieliśmy te kilka, no niecałe dwadzieścia lat pokoju, który, no proszę Państwa, mówię niecałe dwadzieścia lat, bo tutaj mam jeszcze na myśli wojnę o granice, który zakończył się wybuchem drugiej wojny światowej i znowu zmasowanym atakiem z dwóch stron. Także myślę, że każdy na tej podstawie może sobie wyrobić swoje zdanie. Mówiłem dużo w wcześniejszych odcinkach na temat nieudolności rządów um, polskich, tych fatalnych pomyłek. Natomiast to trzeba obiektywnie przyznać, że warunki, w jakich tutaj nasze władze czy rządy były zmuszone działać, były bardzo trudne i wymagały jednak zbudowania takiej całościowej koncepcji, jak odnaleźć się właśnie w tych trudnych granicach, w tym trudnym położeniu i no, spróbować sobie z tym radzić. Bo jak pisał Fiodor Dostojewski w Zbrodni i karze, jakimż łajdakiem jest człowiek, że do wszystkiego przywyknie. Dziękuję bardzo za uwagę.